W tym filmie chciałbym pokazać, w jaki sposób zrobić zamówienie ze sklepu Jeunesse. Na początku należy zalogować się na swoje konto. Po zalogowaniu wybieramy zakładkę Sklep, wybieramy kraj, do którego ma zostać wysłane zamówienie. Załóżmy, że będzie to Polska. Dajemy Continue i w tym momencie wybieramy produkty, które chcielibyśmy zamówić. Dajmy na to, że chcielibyśmy zamówić na przykład produkty MonaVie, MonaVie Products, Active. Wybieramy sobie jeden karton i dajemy dodaj do koszyka, plus na przykład jakiś z produktów Jeunesse. Dodajemy jeden, zjeżdżamy na dół, dodaj do koszyka i po lewej stronie widzimy nasze zamówienie. Przechodzimy do płacenia i w tym momencie wybieramy, gdzie chcemy, aby nasze zamówienie zostało wysłane. Wpisujemy adres. Należy pamiętać, aby podawać adres bez polskich znaków. Podajemy miejscowość, też bez polskich znaków. Kod pocztowy tutaj może być z kreską lub bez, nie ma to najmniejszego znaczenia. Telefon, adres. Zatwierdzamy, że dane, które wpisaliśmy, są poprawne. W tym momencie strona się przeładuje i możemy dać zatwierdź. System poprosi nas jeszcze o sprawdzenie raz danych i wybór dostawy. W tym momencie mamy tylko jeden sposób dostawy. Zatwierdzamy i mamy podsumowany nasz koszyk. Wybieramy formę płatności, najlepiej kartą kredytową. Zatwierdzamy i wpisujemy informację o płatności. Podobnie jak to było w poprzednim przypadku, uzupełniamy swoje dane bez polskich znaków, wybieramy kartę, jaką chcemy zapłacić, podajemy numer, datę ważności, kod C V V i dajemy Submit. W momencie, kiedy karta jest poprawna, są na niej środki, dostaniemy potwierdzenie, że zamówienie zostało wykonane.